Zobacz, jaki wspaniały efekt. Piękne donice z tulipanami i bratkami. Żeby tak było, musisz o tym pomyśleć już dzisiaj.
Sobie układam. Tak mają się nie dotykać tutaj te mniejsze. O. One sobie znajdą potem drogę wyjścia. Układamy sobie je tutaj, układamy. Sobie, sobie, ale ja to sobie często mówię. O, i teraz zasypujemy to warstwą ziemi, żeby przykryć. Nie taką bardzo grubą, tak po prostu, żeby je przykryć. Dodam trochę też kompostu. No i układamy kolejną warstwę. I tak chyba ze trzy tutaj mi